How come the stars come to shine when it's dark? From so far away, show us where we are. What makes the sun go to sleep every night? And what's it dreaming of? I wonder. How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside? It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. It really makes me wonder. Ooh, I wonder. How come the trees get undressed when it's cold? And don't they miss the leaves they left behind? Could it be to make the ground shine like gold until winter comes, until winter comes, until winter comes? It really
Dzień dobry kochani, już teraz oficjalnie mogę się z Wami przywitać. Zjadłam śniadanie, poleciałam jeszcze jedną rzecz, taką dość ważną dla mnie załatwić, ale już jestem w domku, przebrałam się i teraz mam taki bardzo, ale to bardzo ambitny plan, żeby zabrać Was ze sobą, bo ponieważ chcę pojechać do Galerii Młociny. Mam jeszcze, wiecie, te bony za wypełnianie ankiet, cenne opinie, tak, cenne opinie i chcę pójść do TK Maxxa. Zobaczymy, co tam ciekawego mają, czy mają jakieś takie fajne skorupy. Ja wiem, miałam nie kupować, ale jeżeli coś fajnego znajdziemy, to na pewno je sobie kupię. Ewentualnie pójdę po prostu na ciuchy i tam sobie też coś fajnego wybiorę, tak jak ostatnio, pamiętacie, wybrałam sobie jedną piżamkę, a zastanawiałam się jeszcze nad szlafrokiem, więc zobaczymy, co tam w asortymencie TK Maxxowym jest. Tak więc, kochani, a i jeszcze jedno, właśnie, pokazywałam Wam te naleśniki.
Wiecie, że mam bardzo dużo mąk i tym razem zrobiłam naleśniki orkiszowe. Wyszły przepyszne. Jeszcze mi zostały 4, więc będę miała albo na obiad, albo na kolację, albo jutro po prostu na śniadanie do pracy. Niemniej jednak powiem Wam, że są obłędne i postanowiłam, że skoro mam taki wybór tych mąk, to będę sobie różne rzeczy z nimi kombinowała. Dobrze, kochani, to tyle w kwestii wstępu. Zapraszam Was oczywiście do oglądania. Tradycyjnie zasiadajcie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy! Czym pachnę dzisiaj? Będzie to Katy Perry Killer Queen. Ten taki przepiękny cukierkowo, waniliowo i taki maślany też zapach. Pogoda nam się troszkę skiepściła. Nie wiem, czy ten płaszcz będzie odpowiedni. Jak nie, to go najwyżej po prostu sobie zdejmę. Tak czy inaczej. Może go nawet nie będę... Nie wiem, czy go zapinać, czy nie. Dobra, nieważne. W każdym razie przypakowałam się też w taką małą torebkę Korsa. Bardzo ją lubię. Nie chcę brać parasola, ale obawiam się, że chyba będę musiała. Mówię, najwyżej po prostu zdejmę sobie ten płaszczyk. Ale tak jak patrzę, to się nie zapowiada, żeby było ciepło. I ludzie widzę, że chodzą tak różnie, w swetrach, płaszczykach, ale też chodzą w krótkich rękawkach. Dobra, kochani, znikam. Zabieram Was oczywiście ze sobą.
Jest, moi drodzy, wróciłam. Dobrze, że założyłam w sumie ten płaszczyk, bo powiem Wam, że jak tak stałam na przystankach, to trochę było chłodno, ale jedno wiem na pewno, będę musiała wziąć i ten płaszczyk już dać do prania, bo wiecie, jak ja go noszę, to tu mi niestety od podkładu się brudzi. No ale wiedziałam, po to też brałam jasne z myślą, znaczy brałam go z myślą, że będę musiała go pewnie częściej prać. Dobra, kochani, do rzeczy. Praktycznie nic nie kupiłam. Miałam oczywiście wielkie plany, wiecie, i trochę Wam tam ponagrywałam, więc te przebitki Wam oczywiście wrzucę, jak będę montowała tego vloga, ale w TK Maxxie serio nic nie było. W tych piżamkach jakaś masakra. Jeżeli chodzi o szlafroki, to samo. Ja nie wiem, co się, powiem Wam szczerze, wydarzyło takiego w tym TK Maxxie. Czy ja byłam przed dostawą? Nie mam pojęcia. Jeżeli chodzi o jakieś naczynia i tak dalej, posucha, totalna posucha.
Ale zdecydowałam się na piżamkę, którą też ostatnio widziałam, ale jakoś tak, nie wiem, czy nie było mojego rozmiaru. Niemniej jednak, kochani, wzięłam sobie DKNY przepiękną piżamkę dwuczęściową. Tutaj mamy takie spodenki, one są dość długie, zobaczcie. Wykończenie mają takie, też bardzo ładne, podobają mi się. No ale wzięłam tą piżamkę ze względu na górę, bo góra mi się bardzo podobała. Taka właśnie koszulowa. Ja ją wzięłam w rozmiarze M, bo to jest mój rozmiar. I do tego, kochani, ona ma takie dość szerokie rękawki. No, ja mam dość krótkie ręce, nie mam długich, więc spokojnie mi się, myślę, że chociaż tak do połowy tutaj zakryję ręki, ale jak nie, no to tam troszeczkę jak będzie, wiecie, wystawał, to się nic nie wydarzy. Jest dość szeroka. Patrzyłam na M, patrzyłam na eski, ale niestety esek nie było, ale stwierdziłam, że dobra, emeczka jest w porządku, więc to jest jedyne to, na co się zdecydowałam. Później weszłam też do Home and You, tam też już posłucha, i weszłam jeszcze do Half Price'a i tam przeglądałam też różne rzeczy. Głównie poszłam na dział, wiecie jaki, właśnie z piżamkami. I tam były przepiękne szlafroki, nie było mojego rozmiaru, więc nie wzięłam. Ale też poszłam na dział domowy. Tam będziecie mieli przebitki, to Wam nagrałam. No i chyba tyle. Także kochani, niestety nie mogę zaliczyć tego wyjazdu, tych odwiedzin Galerii Młociny jako udaną wizytę. Niemniej jednak powiem Wam, że to mi też jakby tak odświeżyło, ja się tak też zrelaksowałam troszeczkę i chyba tego potrzebowałam. Pomimo tego, że ja nie lubię, wiecie, tłumów, nie lubię zakupów stacjonarnych, to dzisiejszy wypad uważam za udany i owocny. Dobrze, piżamka idzie do prania, ja wracam do swoich tutaj obowiązków domowych, bo muszę posprzątać głównie tutaj w salonie i w kuchni. No i może jeszcze jakiś obiadek wjedzie, zobaczymy. Przyszło do mnie. A co? To zaraz się dowiecie, bo jak wiecie albo nie wiecie, być może jesteście tutaj nowi na moim kanale, więc informuję tylko tych nowo przybyłych, że co roku U mnie jest nowy domek do mojej zimowej wioski. I tak też uczyniłam tym razem. Kupiłam nowy do mojej kolekcji. Nie wiem, ile jeszcze mi się tych domków zmieści, ale powiem Wam szczerze, że chcę, żeby na moim całym parapecie taka fajna wioska powstała. Może to będzie już ostatni domek. Zobaczymy w tym roku, ile mi tam miejsca to wszystko zajmie. Cieszę się, że kolejny cudaśny domeczek będzie z nami w tym roku. Ale powiem Wam, że jak szukałam tych domków, no to miałam problem. Już w zeszłym roku Wam chyba mówiłam, że ciężko było mi znaleźć odpowiedni domek, ale w tym roku to serio, to była taka posłucha, ale dorwałam, dorwałam, jest. Mam nadzieję, że przyszedł cały i zdrowy i nic mu się tutaj nie wydarzy. Widzę, że dobrze jest zabezpieczony, więc teraz tylko, czekajcie, postawię może tak kamerę, ja go wyjmę. Mam nadzieję, że nic mu się tu nie stało. Coś tu lata. Mam nadzieję, że to są tylko i wyłącznie baterie. Dobra, otwieram. Trochę nabrudziłam, no bo to zawsze się sypie, ale jest śliczny. Zobaczcie, jaki jest piękny. Włączymy go, włączymy. Nie wiem, baterii nie ma chyba. Ech, no nic. Dobra, kochani, ja go na razie zostawiam i zabieram go do mojej garderoby studia. W tym roku będzie coś ślicznego. A, jeszcze przecież ja go muszę podpisać. No nie, nie byłabym sobą, gdybym tego nie zmontowała od razu. No pięknie, pięknie wygląda i tak, wydaje mi się, że tej wersji jeszcze nie mam. No ale nabrudziłam, więc zaraz odpalam Dysonika.
Byłam właśnie w paczkomacie odebrać jedną rzecz, bo zaraz, wiecie, jak będę wyjeżdżała, a wam nie mówiłam, no ale dobra, będę wyjeżdżała, więc będę potrzebowała takiej peleryny, wiecie, która ma mnie osłonić przed deszczem. A takiego nie miałam, więc stwierdziłam, że już czas najwyższy w coś takiego zainwestować. Ale dobra, do rzeczy, moi drodzy. Ja myślę, że będę teraz kończyła tego vloga. Idę sobie jeszcze na mały spacer. Muszę jeszcze zahaczyć o jeden bankomat. Muszę gotówkę wyjąć. Więc powiem Wam szczerze, trochę jeszcze mnie czeka pakowania takich, wiecie, rzeczy.
Więc zaraz jak tylko wrócę, ogarniam sobie jakieś jedzonko i biorę się za te wszystkie czynności, które już dawno powinnam zrobić. Nie to, że o nich zapomniałam, no, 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 nic z tych rzeczy, tylko po prostu nie miałam czasu, wiecie, ja tu tak przy tych naprawdę dwóch pracach to staram się wiązać koniec z końcem w miarę dobrze i tak, żeby o niczym nie zapomnieć. Ale dobrze, kochani, to co? Plan będzie taki, że ja szybko sobie tutaj śmignę do tego banku. Nie wiem, czy po drodze jeszcze Wam coś nagram. Jeżeli tak, to zobaczycie te pliki zaraz po tym moim zakończeniu i pożegnaniu. Ja Wam bardzo, kochani, dziękuję za Waszą obecność, za to, że byliście. No i co, kochani, mam nadzieję, że widzimy się w następnym moim odcinku, moim filmie. Ale z drogi myślę, że też kilka fajnych ujęć dla Was nagram. Dziękuję jeszcze raz. Buziaczki ślę. I co? Do następnego. Ciao!
I don't like being on my own. I could use some.